Zapraszam na kanał Podpowiedzi z Tarota, na czytania prywatne, które w formie filmiku wysyłam na Twojego maila. A dzisiaj czytanie ogólne, czy on ma szczere intencje? Zobaczmy. Dwójka kielichów mówi, że miłość wisi w powietrzu. Ta karta pojawia się, gdy między Wami tworzy się szczególna, znacząca więź. To Wasza komunikacja, werbalna i niewerbalna, wszystko, co sprawia, że stajecie się dla siebie ważni. Są romantyczne wiadomości i emocje związane z zakochaniem. Trójka denarów mówi, że z każdym kolejnym wspólnym doświadczeniem zyskujecie lepszy wgląd w tworzącą się relację. Poznanie siebie nawzajem zawsze wymaga czasu. Tutaj nie ma drogi na skróty. Nie możecie pominąć czekających Was lekcji. Prawdziwa miłość potrzebuje prawdziwej mądrości. Rydwan mówi, że tutaj czas przyspiesza. Oboje sterujecie tym rydwanem i określacie cel podróży. Prędkość to wasze zaangażowanie. Ważne, żeby nie być hamulcowym. Tutaj nic nie jest tylko czarne i tylko białe. Rycerz kielichów, trygon wody, rak, skorpion, ryby. On może zawrócić w głowie w natłoku romantycznych wiadomości, elektryzujących spojrzeń, namiętnych uczuć. Umiejętnie sterujecie sobą nawzajem, ale ważna jest oczywiście wolność waszych wyborów. Powodzenia, pa!